Panie mecenasie, pojawiają się komentarze, oczywiście różne, ale wśród nich i takie, że PKW, wstrzymując odniesienie się do wyniku apelacji PiS-u w sprawie pieniędzy do tej nowej Izby Sądu Najwyższego, która przyznała PiS-owi rację, że wstrzymując się, odwlekając sprawę do uregulowań prawnych, zachowała się PKW tchórzliwie. A pan z kolei, to już osobny zarzut, snując rozważania o tymczasowym przejęciu władzy w szczególnej sytuacji władzy prezydenta przez marszałka Sejmu, zachowuje się nieodpowiedzialnie. Spodziewał się pan takich reakcji?
Wie pan, w Polsce mnóstwo jest ludzi, którzy nie potrafią słuchać. Zacznę od końca. Ja cytuję konstytucję. Proszę państwa, którzy mnie krytykują, że zachowuję się nieodpowiedzialnie. Artykuł 131, ustęp 2, punkt 3 Konstytucji stanowi, że marszałek Sejmu przejmuje urząd prezydenta po zakończeniu kadencji poprzedniego z innych przyczyn wyborczych. Jeżeli nie będzie ustalony ważność wyborów, niezależnie od tego, który kandydat wygra, bo PiS, a w zasadzie pan prezydent, dlatego on taki nerwowy teraz, bo to był jego projekt, wprowadził izbę specjalną, którą zakazuje konstytucja w sposób wyraźny, złożoną z samych neosędziów, którzy nie są sędziami. I ta izba jest tylko w ustawie o Sądzie Najwyższym. A najbardziej szczególny akt prawny, czyli kodeks wyborczy, mówi o Sądzie Najwyższym. O Sądzie Najwyższym w artykule 145 ustęp 3 wyraźnie mówi Sąd Najwyższy, a jeszcze mówi 7 sędziów Sądu Najwyższego, nie żadnej nieistniejącej izby. A w tym szóstym punkcie, który jest taki dzisiaj dyskutowany, że po orzeczeniu PKW przyjmuje, jeżeli orzeczenie uchyla, to jest też wyraźnie napisane Sąd Najwyższy. I na końcu, panie redaktorze, czy pan, czy ktokolwiek z państwa, nawet pisowcy, spodziewali się, że wyrok tej nieistniejącej izby tych 7 neosędziów będzie inny niż po myśli pisowskiej?
Sędzia Marciniak, zbieżność nazwisk, to już do państwa uwaga jest chyba przypadkowa. No więc sędzia Marciniak, ja nie wiem, pan przyniósł pismo, z tego pisma nie wynika, że sędzia Marciniak jednak tę izbę uznaje?
No całkowicie uznaje to widać po jego głosowania.
Pośrednio? A no właśnie.
On nawet chce nas zmusić do tego, żebyśmy my uznali. Nie ze mną te numery. Od roku, drodzy państwo, jestem osobą publiczną. Znacie moich wiele wypowiedzi.
Wtedy jeszcze jak w 2017 roku Ziobro przygotował, bo chciał mieć swoich ludzi w KRS-ie. Złamał ustawę poprzednią o KRS-ie i konstytucję. Zlikwidował kadencję, nie doczekał do końca kadencji. Wprowadził niekonstytucyjną ustawę o KRS-ie. Ja wielokrotnie mówiłem, że tego rodzaju KRS, Krajowa Rada Sądownictwa, wtedy już od 18-17 roku nie może składać wniosków do prezydenta o powołanie na urząd sędziego. A artykuł, znowu drodzy państwo, wystarczy ci krytykujący przeczytać artykuł 179 Konstytucji, który mówi, że prezydent powołuje na urząd sędziego na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa w Konstytucji, czyli na wniosek organu, który jest zgodny z tym organem, o którym mówi konstytucja, a nie organem, który jest niekonstytucyjny. W związku z tym od tego czasu wszystkie wnioski tego niby organu, czyli neo-KRS, nie mają mocy prawnej. I powołanie przez prezydenta nie ma żadnej mocy konwalidującej, jak pani Paprocka i szefowa kancelarii bądź pan prezydent uważają. On nie jest Bogiem. No.
Co dalej? Bo te kwestie tych wyborów prezydenckich, żeby one nie były podważane. Marszałek Hołownia był w tej sprawie u prezydenta chyba wczoraj czy przedwczoraj z projektem tak zwanej ustawy incydentalnej, ale chyba Andrzeja Dudę nie przekonał. Więc co pan myśli o tym projekcie marszałka i innych projektach? Co w tej sprawie można realnie zrobić?
Panie redaktorze, to jest poza PKW. PKW organizuje i przeprowadza wybory. To należy do władzy ustawodawczej, na której czele stoi marszałek Hołownia. To należy do władzy wykonawczej, gdzie jest pan premier Tusk i pan minister sprawiedliwości Adam Bodnar, ale należy do władzy, innej części władzy wykonawczej prezydenta, który powinien dbać o dobro państwa, właśnie o przeprowadzenie wyborów. I on jest tak wścieka, dlatego że my pokazaliśmy, że to dzisiaj jest jego odpowiedzialność, pana prezydenta, za przeprowadzenie tych wyborów. A co do przeprowadzenia wyborów, wszyscy jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi i je przeprowadzimy. Jestem przekonany, wybory odbędą się bez zgrzytów w zakresie Państwowej Komisji Wyborczej.
Chciałem o pana Romanowskiego jeszcze zapytać. Czy pan jest tym a propos tego tematu, tak?
Ale niech pan poczeka, bo ostatni moment. Tak, bo ja chcę powiedzieć, no drodzy państwo, no ja jestem poważny człowiek, ale dostaję dzisiaj na 3 dni 3 Przed Wigilią mail w sobotę o godzinie 12:32, 11 sekund od jednego z dyrektorów Krajowego Biura Wyborczego, który pisze, że pan przewodniczący zarządził tryb obiegowy podjęcia uchwał do poniedziałku do godziny 12. Są tam uchwały nieistotne, ich jest bodajże 9, ale jest na siódmym punkcie takie nic nieznaczące. KW PiS po SN. I jest załączona ta uchwała, którą chcę, żebyśmy podjęli, czyli żebyśmy podjęli tą uchwałę, którą my odroczyliśmy do czasu uregulowania sprawy.
Czyli tylnymi drzwiami wprowadza.
Właśnie. Co? Myślał, że...
I pana reakcja?
No wie pan, no, ja się trzymam prawomocnej uchwały Państwowej Komisji Wyborczej z poniedziałku i nie mogę nad tym w ogóle głosować. Natomiast pan przewodniczący na mocy ustawy, jako przewodniczący, nadzoruje i wykonuje uchwały. I w jaki sposób wykonuje naszą uchwałę z poniedziałku o odroczeniu do czasu uregulowania sytuacji.